Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Przedstawię Państwu momenty przejścia duszy z ciała do nowego świata. Te prezentacje omawiają śmierć i opisy momentów po niej, opowiedziane poprzez regresję do poprzednich wcieleń, transkrypcje mediumiczne i inne źródła. Jeśli uważasz, że ten film wywoła bolesne wspomnienia lub obawy, zastanów się dokładnie, zanim zdecydujesz się wysłuchać. Z obserwacyjnego punktu widzenia wiemy, co fizycznie dzieje się w chwili śmierci, jednakże to, jak to jest z perspektywy osoby, która tego doświadcza, pozostaje tajemnicą, przynajmniej dla nauki. W tej serii prezentacji chciałbym zająć się tym tematem z duchowego punktu widzenia, przeglądając dowody, aby przekazać je z punktu widzenia tych, którzy faktycznie tego doświadczyli, czyli jak to jest umrzeć. Rozumiem, że jest to mroczny temat do dyskusji i moim zamiarem nie jest solenie ran niedawno pogrążonych w żałobie, którzy mogą trafić na mój kanał. Z drugiej strony wierzę, że słuchanie uspokajających słów wielu osób, które powróciły przez zasłonę, aby odważnie opowiedzieć nam o swoich doświadczeniach, może być wielkim pocieszeniem. Podczas gdy ich doświadczenia, myśli i reakcje są wyjątkowe dla każdego odejścia, istnieje niemal uniwersalne przesłanie uzdrowienia, pokoju i wyraźnego uczucia powrotu do domu. Więc jeśli jesteś otwarty na rozważenie duchowych dowodów, które są dostępne na ten temat, być może pomoże to zdemistyfikować to, co dzieje się w chwili śmierci, nawet jeśli takie tabu sprawiają, że temat jest delikatny. Opisy śmierci i przejścia zostały wybrane z ponad stuletnich transkrypcji mediumicznych, channelingu i doświadczeń regresji między życiami. Chociaż nie znalazłem żadnych dowodów na to, że którekolwiek z tych oryginalnych źródeł jest oszustwem, zachęcam słuchaczy do samodzielnego sprawdzenia autentyczności każdego z nich. Doświadczenia przejściowe, część pierwsza. Otrzymane przez jasnowidzkę Margaret Flavel Twaddell. Fragment: Nowe kosmiczne koncepcje dotyczące śmierci i przetrwania, autor Madsen Taylor, Ruth. To bardzo szczegółowe doświadczenie przejścia wskazuje na rodzaj przejścia, jakiego doświadczają osoby przebywające w hospicjum lub pod koniec długiej choroby, gdzie przejście jest powolne i ma bardziej przemyślany charakter.
Wejście Matsona do świata duchów zawiera typowe chrześcijańskie obrazy odpowiadające jego oczekiwaniom jako wielebnego wiary luterańskiej. Doświadczenia przejścia są zwykle personalizowane w ten sposób, aby uniknąć dezorientacji, jak wyjaśnili Matsonowi jego bliscy w świecie duchów. Opis Matsona jest prosty i rzeczowy. Z kolei przyszłe przykłady pokażą bardziej dramatyczne reakcje na przemianę, ponieważ Matson był głęboko religijny, oczekiwano i witano zarówno jego śmierć, jak i wejście do świata duchów. Jest to wspaniały przykład najłagodniejszego przyjęcia i powitania. Komunikaty te zostały odebrane przez angielską jasnowidzkę Margaret Flavel Twaddell i przepisane przez córkę Ade Matsona, Ruth Matson Taylor. Komunikaty liczyły 500 stron maszynopisu w formacie prawnym, wyprodukowanych w ciągu 2 lat. Książka, która powstała Świadek z zaświatów, nowe kosmiczne koncepcje dotyczące śmierci i przetrwania, zawierała fragmenty komunikatów, które zdaniem autora mogłyby zainteresować słuchaczy. Margaret, przeżyłem najpiękniejsze odejście. Cały czas byłem przytomny. Podziękowałem Bogu za ciało, które miałem, szansę, którą dostałem, dzieci i radość wynikającą z faktu, że moja rodzina i żona tam na mnie czekały. Ad Madsen, świadek z zaświatów. Ostatnie kilka dni przed śmiercią przychodziłem i odchodziłem, przychodziłem i odchodziłem. Zdecydowanie byłem świadomy. Wiesz, jeśli jesteś w półśnie, możesz być świadomy, że ktoś wchodzi do pokoju i po prostu nie chcesz się obudzić. Wiesz, że oni tam są i myślisz, och, cóż, jeśli będę spał, to odejdą. Chciałem zatrzymać się tam, gdzie byłem. To było fizyczne ciało, które mnie trzymało. Wrócę i powiem ci, gdzie byłem. Było to napięcie między pójściem i zostaniem. Im bardziej odchodziłem, tym bardziej nienawidziłem powrotu. Czułem żal, że odchodzę, ale czułem się zamknięty, kiedy wróciłem. Ale nie do końca zamknięty, ponieważ nie byłem właściwie w swoim fizycznym ciele. Byłem częściowo w środku i częściowo na zewnątrz. Moje ciało stało się bardzo niewygodnym pojazdem. Stało się bardzo niezdarne. Moje stopy były takie niezdarne. Nie czułem, że mogę w jakiś sposób poruszyć nogami.
Odwrócenie głowy wymagało wysiłku. Zacząłem mieć wrażenie, że nie mam dość wysiłku. Ale tak łatwo było wyjść i być tam. Nie było żadnego wysiłku, aby to zrobić. Wtedy pomyślałem, że naprawdę muszę zaprzestać tego huśtania się. Spojrzałem w górę i zobaczyłem coś w rodzaju huśtawki. Nagle dotarło do mnie, że muszę podjąć decyzję. Tak naprawdę wszyscy musimy podjąć decyzję, czy będziemy walczyć, czy też odpuścimy. Dlatego ludzie boją się śmierci. Ludzie, którym brakuje pozytywności, jeszcze bardziej boją się śmierci, ponieważ wahają się, czy mam to zrobić, czy nie. Poczułem, że wiele pozostawiłem do zrobienia, ale zwrócono mi uwagę, że z takim ciałem niewiele mogę już zrobić. Mój logiczny umysł zaczął przejmować kontrolę i stwierdziłem, że mówię, nie, zostaw mnie teraz. Wystarczy. Wystarczy, kropka. Chciałem, żeby ta kobieta pielęgniarka znalazła się na uboczu. AD poprosił pielęgniarkę, aby już się mną nie opiekowała, lecz odsunęła się i zostawiła mnie samego na śmierć. Wtedy miałem tę wspaniałą, cudowną wizję. Tam były bramy. Zawsze wyobrażałem sobie, że wejście do mojego raju będzie prowadzić przez te wspaniałe bramy. Są bramy życia światła. To żywe bramy. Cały czas się poruszają. Nie są z kutego żelaza, kamienia czy drewna. Otworzyła się piękna brama i cała moja rodzina przychodziła tam i z powrotem, żeby mnie powitać. Zapytałam, czy zawsze musisz przechodzić przez takie bramy? A on na to, nie, dzieje się tak dlatego, że zawsze o tym myśleliście i że będziecie mieli to, o czym marzyliście. Zbudowałeś to. To jest twoja brama, twoje wejście światła. Jeśli chcesz, możesz mieć świętego Piotra. W tym momencie lekko się zaśmiałem. Naprawdę nie obchodziło mnie, czy mam świętego Piotra, czy nie. Powiedziałem, że może poradziłbym sobie bez Piotra. Ale kiedy odwróciłem lekko głowę i spojrzałem, zobaczyłem postać, o której wiedziałem, że to święty Piotr. Powiedziałem, idę, idę. A on odpowiedział, nie spiesz się, nie spiesz się. Płakałem i mówiłem sobie, Panie, dziękuję Ci. Jestem gotowy do wyjścia. Kropka. Margaret, przeżyłem najpiękniejsze odejście, najpiękniejsze odejście.
Byłem cały czas przytomny. Dziękowałem Bogu za ciało, które miałem, za okazję, którą miałem, za dzieci i za radość z faktu, że moja rodzina i żona czekały na mnie. A jednak, wiesz, jakaś cząstka mnie powiedziała, no dalej AD, no dalej, podejmij decyzję, podejmij decyzję, przestań dryfować. I poczułem, jak jakieś ręce biorą mnie i podnoszą. I ktoś powiedział, no dalej, wstań, po co tam leżysz? Nie chcesz tam zostać cały dzień, prawda? Cóż, reszta wydaje się być po prostu światłem, dźwiękiem i muzyką, patrzeniem wstecz, przesyłaniem mojej miłości. Poszedłem. Pamiętam, jak przechodziłem przez bramy i witałem świętego Piotra i kilka innych osób, a nagle znalazłem się w najpiękniejszym ogrodzie, siedząc na krześle. Wszyscy mówili, dajcie mu odpocząć. Musi odpocząć. Musi się przespać. I mówiłem sobie, odpoczywaj, śpij, mam już tego dość. Chcę już iść. Ale nie zrobiłem tego. Ktoś musiał mnie zahipnotyzować, bo spałem i odpoczywałem. Uśmiechałem się i myślałem, jacy oni wszyscy są piękni. Byli po prostu mnóstwem światła. Ruby, jego siostra, przyszła i mnie pobłogosławiła. Powiedziała, teraz spójrz, oni organizują twój pogrzeb. Chcesz pójść i to zobaczyć? Powiedziałem, no cóż, nie wiem. Czuję się bardzo komfortowo. I naprawdę nie mogłem się zdecydować. Ale podjąłem decyzję, ponieważ droga matka Ruth, moja droga żona, powiedziała mi, chodź, to obejrzymy. Wciąż byłem niechętny. Pomyślałem, kochanie, czy powiedzą o mnie coś krytycznego? A moja żona powiedziała, och, nigdy nie lubiłeś krytyki, prawda? Nie zmieniłeś się ani trochę. Dlaczego myślała, że się zmienię? Dopiero co przyszedłem. Musiałem się zaśmiać i powiedziałem, cóż, jeśli mogę stać i mogę chodzić i czuję się mężczyzną, całym mężczyzną, to może pójdę. I poszliśmy. Naprawdę niewiele wiedziałem o tym, co zrobili w związku z nabożeństwem, ale wszystko odbyło się bardzo prosto i bardzo pięknie, dokładnie tak, jak sobie tego życzyłem.
Podsłuchiwałem trochę, jak Ruth i Al rozmawiali z ludźmi po nabożeństwie, potem wyszedłem w ciemność, w najpiękniejszą, najdelikatniejszą, otulającą ciemność. Człowiek, którego poznałem jako mojego opiekuna, powiedział, chodź, chodź, a kiedy powiedział chodź, to mnie podniosło i uniosło. Potem miło i długo spałem w najpiękniejszym łóżku w altanie. I było moje jezioro i były ryby, ale nic nie przypominało mojej chaty. Było najpiękniej, jasno i przestronnie. Cóż, tutaj kończy się lekcja Matsona. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.